Cięcie. Świetnie. Przerwa i zmiana sceny. Znakomicie poszło. Dzięki. W przerwie chcę ci kogoś przedstawić. Tędy. Manit? Dzień dobry. Mam na imię Manit. Jestem aktorem dubbingowym w Aptekinie. Codziennie podkładam głos pod pana rolę. Miło pana poznać. To twój największy film. Kto? Wiesz, czemu nazywają go Mitr? Czemu? Przyjaciele są dla niego najważniejsi, więc reżyser przezwał go Mitr, przyjaciel. Mitr Czajbancza.